Cześć, witajcie, z tej strony to ja, Oliwier. Dzisiaj gramy w City Smash dwa. I jakby to powiedzieć, nie było przez miesiąc filmów, za co was bardzo, bardzo przepraszam, bo ogólnie jestem na wyjeździe i nie mam kiedy nagrywać, ale teraz będę już nagrywał, ale ten, za tydzień od niedzieli, czy tam poniedziałku, nie, bo jadę znowu i wtedy wracam i wtedy będę jakoś tak nagrywał, widzowie. I widziałam, że wbiliście bardzo dużo wyświetleń pod moim jednym filmiku, który był trzy miesiące temu, aż pięćset dwanaście wyświetleń, więc bardzo wam za to dziękuję. A już nie przedłużam, więc zaczynajmy. Play. A ogólnie, widzowie, jak tu widać, mam takie miasto. Czekajcie. O, mogę jeździć, dobra. Ym, jest to City Smash dwa. Ogólnie spoko gierka, bo to jest tak jak Solar Smash, tylko że to jest miasto, a nie jakby, wiecie. Nie... O, co? Okej, dobra, wygląda to realnie. A nie jakby, wiecie, nie wygląda to jak... Nie jest to kula ziemska, tylko to jest miasto. Tu mamy bombę, do tego za chwilę przejdziemy do tych mocniej. Najpierw U F O, okej. U F O, co to jest? Okej, widzowie, to wciąga. Poczekajcie, ja mam fajny pomysł. No nie, co? Co? Co to jest, widzowie, poczekajcie. Jest to ogólnie spoko giereczka, jak widziałem, bo oglądałem nią. Dużo youtuberów ją zaczęło. Nie jest popularna. Czekajcie, teraz wciągnijmy. Jest popularna. Jestem trochę nie w smaczku, jakby jeżeli chodzi o nagrywanie, bo wiecie, długo nie nagrywałem, to wiecie, wiecie widzowie, trochę stresika mam. A, cio. Ogólnie sorry, jak jestem taki niegadliwy trochę, to bardzo was za to przepraszam, ale po prostu jestem nie w formie, to, bo długo nie nagrywałem, bo jestem ogólnie na wyjeździe, to wiecie, widzowie, jak to jest. Dobra. Okej. Oj. Muszę to, widzowie, przesunąć, to by było trzeba o to. Jest czołg, dobra. O, wow, wow, wow. Tu on strzela rakietami. Tu celuje, dobra, z tego co pamiętam. Dobra. A tu? Co jest ta gwiazdeczka? Aha, to jest jakiś tutaj miniganik mały. A zobaczmy, jak ten miniganik działa. Mały. Taki mały, on jest strasznie, nie da się nim celować.
O, działa jak chyba te zwyczajne bomby. Tak, tak samo. Dobra, mniejsza z tym. Yy, następny samolot. Okej. Okay. Taka bomba, ale to... O, jest normal. Jest jakaś taka mała bombka. A to to ja nie wiem, co to jest. Jakiś oszczep. Dobra, to pierwsze najlepsze. Dobra. Okej. Przejdźmy może do tego. Uuu. To strzela rakietami. Okej. Strzela takich czołg. Takich czołg. A, dobra, wlatujemy, widzowie. O nie, skrzydło psułem. Ehm, dobra, nie będzie to, nie wiem ile będzie trwał ten film, ileś na pewno. Na pewno nie całe życie. Dobra, okej, okej. Co? Ile jest tych bomb? Okej, postawiajmy ich trochę, pewnie jest limit. Stawiam, stawiam. Widzowie, widzowie, chyba je tak jak stawiam, to mi się wydaje, że nie ma limitu. Bo nie wygląda na to. Bez kitu, widzowie, tu nie ma limitu. Nie ma limitu, nie ma limitu. Dobra, odpalam. Co? Aha, dobra, widzowie. Myślałem, że to wszystko naraz wybuchnie. No dobra, ale robi jakieś tam zniszczenie. Czas na zagładę. Bombę, a to, co, co tu lata? Leci kolejna, widzowie, bomba w dom. Dobra, jest w miarę spoko gierka, to nie powiem. Nie mam co do niej problemów jakichś takich. Jest w miarę spoczko, ale nie jest taka, wiecie, najlepsza. Tu jest jakieś pole prądowe. Raz. Wow, mocny, <laughs> mocny, nie powiem, widzowie, mocny, mocny. A, i piszcie, czy byście chcieli... Um, piszcie, czy byście chcieli um, kolejną... Um, piszcie, jaki byście chcieli jakby odcinek. Czy byście chcieli Minecraft jeden blok, czy byście chcieli coś z Robloxa, czy Stumble Guys. Nie wiem, albo jakieś gierki. Piszcie w komentarzach, co mam nagrać. I koniecznie subskrybujcie mój kanał i lajkujcie wszystkie filmiki, jakie oglądacie. Trzęsie mi. Okej, nie jest one najmocniejsze.
Okej, tornado, to nie będzie tornado, tornado, tylko wichura. Znaczy nie, wichura nie. Coś gorszego niż wichura. Połączone tornada. <laughs> No, nie powiem, nie powiem, mocne, mocne. Dobra. Meteoryt. O, patrz, nie mogę włączyć, widzowie, nie mogę włączyć. Ty. O. A co gdyby widzowie zrobić taką dziurę, zwyczajną dziurę? Okej, poczekajcie widzowie. Atomówką, atomówka pewnie zrobi większą dziurę. Nic nie widać. Okej, widzowie. I nie zrobiła jakiegoś największej dziury. Okej, nie zrobiła prawie nic. Aż dziwne, ale co gdyby użyć meteorytu? Użyjmy go tu. To! To nie jest meteoryt, to jest kra- krater. Zobaczcie widzowie, co tu się dzieje. Widzowie, ja tak bym mógł robić w nieskończoność. I teraz ten tornado zróbmy. Zobaczcie widzowie, co się dzieje. Co tu się dzieje? I widzowie, piszcie koniecznie w komentarzach, co bym miał jeszcze nagrać. Jakieś, nie wiem, gierki, nie gierki. Mówcie po prostu, piszcie w komentarzach, co bym miał nagrać. No patrzcie, widzowie, tylko tu. Okej, jest git. Wlecę w to może U F O. I... A, nie no to. Tu na mieście jest spokojnie, tu w tych miejscówkach. A, wezmę jakąś furkę, widzę. O. Chyba moja fura, chyba, chyba moje U F O spadło na budynek. Wyłączmy to i weźmy to auto, widzowie.
Teraz tu śnieg pada, nie wierzę, widzowie. Ciężko się kieruje w tej grze. Jezus, Jejuś. I widzowie, powiem wam ciekawostkę o Spidermana poprzez uniwersum. Nie opłaca się tak naprawdę go oglądać, bo jakby nie, że nie macie go oglądać, tylko najlepiej go obejrzeć dokładnie jak będzie w kinach. Jakby już go nie ma tej części, ale powiem wam tak. No jeszcze mi. Powiem wam tak, ogólnie tak, jak gracie, chcecie obejrzeć ten film, to najlepiej obejrzeć dwa tysiące dwudziesty czwarty, tak dajmy trzydziestego marca, bo wiecie co się okazuje, bo ja oglądałem osobiście ten film i wiecie co się okazało, widzowie? Oglądałem tego Spidermana i wiecie co mi wyskoczyło pod koniec? Ciąg dalszy nastąpi, więc wiecie. Tam pisało, że ciąg dalszy nastąpi i to było takie na wszystkich wow. Więc wiecie, widzowie. Teraz wejdę w to. Aha, to jest taka kamera. Jest takie. A teraz muszę przesunąć domek. O wiadomości jakieś. Ale widzowie, to było takie rozpoczęcie ode mnie nagrywanie na nowo. Bo ogólnie długo nie nagrywałem i teraz jakby będę kończył już ten odcineczek, bo to było tak, żeby sobie przypomnieć to wszystko. Więc widzowie, cześć, czołem, na razicho.